6 marca otrzymaliśmy 6-minutowy zapis rozgrywki z dość intrygującej produkcji, jaką jest Hell is Us. Odpowiedzialny za nią jest m.in. Jonathan Jack Belletet, mam nadzieję, że mniej więcej tak się wymawia jego imię i nazwisko, który był art dyrektorem m.in. przy Deus Ex Human Revolution i Mankind Divided. Twórcy zaprezentowali całkiem sporo szczegółów dotyczących eksploracji i odkrywania sekretów w tej grze, dlatego uznałem, że dzisiaj dokładnie się temu przyjrzymy. Zastanowimy się, na ile słowa deweloperów o braku znaczników czy o tym, że gracz faktycznie będzie musiał odkrywać wszystko na własną rękę, są w ogóle prawdziwe. Będzie to po prostu swego rodzaju omówienie elementów ukazanych na najnowszym materiale. Zapraszam serdecznie. Przede wszystkim już na start dostajemy informację, że jest to produkcja z gatunku Action Adventure. Twórcy chcą mocno unikać określenia tego, że jest to gra typu Souls-like. Ja bym powiedział, że ta gra ma dużo w sobie z Souls-like'a, ale jeżeli twórcy nie przypisują sobie takiego gatunku, to ja też nie będę tego robił. Także Hell is Us jest jak najbardziej grą Action Adventure, w której 50% rozgrywki to będzie walka, a drugie 50% ma być właśnie eksploracją. W kwestii walki powiedziano teraz mało, tak naprawdę powtórzono to, co już wiemy do tej pory. Będzie się ona opierała głównie na walce w zwarciu, będziemy mieli ze sobą drona, który będzie nam pomagał i będzie też oczywiście duża ilość broni i duża ilość umiejętności, które sobie będziemy dostosowywać według własnych potrzeb. W tym materiale, najnowszym materiale, który ukazał się 6 marca, twórcy skupili się przede wszystkim na aspekcie eksploracji w tej grze, który ma być właśnie dość niecodzienny. Twórcy obiecują, że nie będzie tutaj znaczników, nie będzie tutaj kompasów, a informacje będą podawane w taki sposób, żebyśmy my jako gracze musieli faktycznie czasem się trochę wykazać, żeby dojść do tego, o co w tym wszystkim chodzi. Fabularnie warto tutaj przypomnieć, że jako główny bohater o imieniu Remi wracamy do rodzinnego kraju, który jest obecnie po wojnie domowej i jest naprawdę, jak sami zresztą widzicie na tych obrazkach, jest w fatalnym stanie. Staramy się tutaj poznać swoją przeszłość i oczywiście staramy się też dowiedzieć, co tutaj się tak naprawdę w tym wszystkim wydarzyło, ale na początku mamy do tego dość mało poszlak, więc wszystkiego będziemy musieli się dowiedzieć w trakcie gry. Jak więc będzie wyglądało odkrywanie tej całej historii? Pokazano nam tutaj sekwencję, w której trafiamy do naszej rodzinnej wioski i szukamy swojego ojca i tak naprawdę jedyne, co wiemy o naszym ojcu, to to, że był tutaj kowalem. Możemy tutaj zobaczyć, że w trakcie dialogów tak naprawdę mamy opcję po prostu wypytywania ludzi o naszego ojca. Skoro wiemy, że był kowalem, no to możemy właśnie w ten sposób naprowadzić postacie niezależne na to, żeby nam jakichś informacji o takiej postaci udzieliły. Jeśli chodzi o sam interfejs, to uważam, że jest to całkiem sensownie pokazane. Podczas wyboru dialogów mamy takie oznaczenia i wydaje mi się, że jest to bardzo intuicyjne, że wiemy po prostu, jakich informacji dostaniemy. Czy to będą informacje o danej postaci, z którą rozmawiamy, czy być może o jakimś miejscu, czy właśnie będą to rzeczy, poszlaki dotyczące naszego obecnego zadania. Warto też tutaj od razu zaznaczyć, że właśnie z prawej strony mamy taki słowniczek, z którego w razie czego, jeżeli czegoś zapomnimy, możemy sobie od razu szybko to wszystko przypomnieć. I wygląda na to, że to będzie jeden ze sposobów na pozyskiwanie informacji. Pokazano nam tutaj rozmowę z pewną dziewczynką, która udziela nam jakichś dodatkowych informacji na temat osoby, którą poszukujemy.
I twórcy zaznaczali tutaj, że nie ma tutaj takiego typowego quest loga, że tak naprawdę no, będziemy musieli sami do wszystkiego jakoś dojść. To jest trochę element przekłamany, bo o ile oczywiście nie ma tutaj żadnego takiego typowego, jednoznacznego quest loga, który by nam wskazał na mapie, gdzie dokładnie mamy iść i co zrobić, to jednak oczywiście w naszym tablecie, co też mieliśmy okazję zobaczyć na zaprezentowanym materiale, pewne informacje są zapisywane i pewne poszlaki się tam znajdują, więc to wcale nie jest tak, że musimy wszystko zapamiętywać albo musimy sobie spisywać każdą informację na osobnej kartce, bo wydaje mi się, przynajmniej tak tutaj to wygląda, że te najważniejsze, czyli dotyczące właśnie głównej fabuły albo tego, co się dzieje w tym świecie, będą zawarte w naszym tablecie. Tak jak powiedziałem, jednak nie są to informacje jednoznaczne, czyli udaj się tu i tu i wtedy zrób to i to, tylko faktycznie są to zapisane informacje, które uzyskaliśmy od na przykład jakiejś innej postaci. Wygląda to tak, jakbyśmy faktycznie te kropki musieli jakoś sami ze sobą łączyć. Nie są to co prawda informacje jednoznaczne, ale wydaje mi się, że przynajmniej jeśli chodzi o ten główny wątek, no to nie będzie sytuacji, w której staniemy i nie będziemy dosłownie wiedzieli, co mamy ze sobą zrobić, bo też tutaj od razu nam ukazano, że właśnie po rozmowie z tą dziewczynką chodzimy na dół, przechodzimy kawałek i gdzieś tam na stole przed nami leży dosłownie kartka z zaznaczoną trasą konwoju. Dowiedzieliśmy się wcześniej właśnie od dziewczynki, że być może nasz tata właśnie ruszył z tym konwojem. Tutaj mamy dokładną mapę, gdzie ten konwój, w jaką stronę on się udał. Oczywiście idąc w stronę tej mapy widzimy, że coś tam jest, że w coś należy kliknąć, więc to nie jest tak, że to jest jakoś turbo nie wiadomo gdzie schowane. Dalszej części tego zadania nam nie pokazano, ale domyślam się, że po prostu trzeba spojrzeć sobie na mapę główną znajdującą się na naszym tablecie i się udać po prostu w tamtym kierunku, więc jak sami widzicie, nie jest to jakoś turbo, turbo skomplikowane. Oczywiście trzeba tutaj zaznaczyć, że jest to właśnie ta misja fabularna i raczej zdziwiłbym się, gdyby twórcy projektowali misję fabularną, główną misję fabularną w taki sposób, żebyśmy faktycznie stanęli po środku mapy i nie wiedzieli kompletnie, co mamy ze sobą zrobić. Raczej to będą właśnie misje tego typu. Teoretycznie wydaje się, że coś tutaj jest poukrywane, czego się trzeba domyślać, ale raczej są to właśnie rzeczy na tyle sprawnie i sympatycznie nam podane, że nie będziemy mieli problemów ze zrozumieniem, co mamy zrobić. Oczywiście ciężko jest tutaj całkowicie wróżyć, ale przynajmniej póki co takie mam właśnie przeświadczenie. Ale twórcy zaznaczają też, że jeśli chodzi o eksplorację, taką poboczną eksplorację, to tutaj właśnie możemy nieraz być zaskoczeni i to wcale nie będzie tak, że wszystko bezmyślnie sobie tutaj odkryjemy. Co prawda pokazano nam tutaj kilka rzeczy. Jedna mi się nie podobała, bo to była po prostu notatka leżąca gdzieś na stole, która nam mówi dokładnie, na tej notatce jest dokładnie napisane, gdzie mamy iść, aby poznać dowody na kłamstwa dotyczące właśnie historii tego świata. No i umówmy się, to jest właśnie taki dziwny sposób na to, żeby przedstawić graczowi jakiś wątek poboczny. No leży sobie dosłownie na stole, na środku niczego jakaś kartka, na której są po prostu wyłożone informacje. Wydaje mi się, że akurat takie coś można by nieco bardziej ukryć, no ale tutaj znowu podoba mi się sam fakt, że tak naprawdę to nie jest tak, że czytamy tą notatkę i od razu nam się coś na mapie zaznacza, tylko miejsce, które jest tam opisane, musimy sobie znaleźć sami, więc to jak najbardziej uważam jest na plus. Pokazano też na przykład różne zagadki środowiskowe w jakichś dziwnych, tajemniczych miejscach.
W głównej mierze są to po prostu dopasowanie jakichś znaczków, znalezienie konkretnego przedmiotu, ale twórcy tutaj zaznaczają, że niektóre zagadki, niektóre sekrety będą bardzo łatwe do odkrycia, będą instynktowne, będą podane nam po prostu wprost, ale będą też faktycznie takie, które będą trudne i będą wymagały od nas no nieco pomyślunku. Zapodali nam tutaj przykład, że jesteśmy właśnie w jakiejś ala krypcie i znajdujemy osobę, która karmi swoje dziecko, ale skończyło się już jej mleko. No i tutaj zachęcono graczy do tego, aby przejrzeli cały udostępniony materiał jeszcze raz i żeby się zastanowili, w jaki sposób można tutaj pomóc właśnie tej osobie, bo w tym materiale gdzieś rozwiązanie tego typu zagadki jak najbardziej się pojawiło. Przyznam szczerze, że poprzeglądałem trochę tego gameplayu, nie do końca wiedziałem, czego mam szukać, więc nie będę tutaj zgrywał jakiegoś chojraka. Sprawdziłem z ciekawości komentarze, czy ktoś tam wpadł na jakiś pomysł i okazało się, że gdzieś na początku materiału ukazano w jednym miejscu krowę. No i ludzie wpadli na to, że z pustymi butelkami na mleko trzeba pewnie się do tej krowy udać i faktycznie to mleko po prostu od niej wydoić. Nie wiem co prawda, jak się ma krowie mleko do karmienia dziecka, ale obstawiam, że w świecie, w którym wszystko jest zniszczone i ludzie walczą o przetrwanie, nie będzie to miało aż takiego dużego znaczenia i uważam, że jest to całkiem fajny przykład na to, jak takie zagadki mogą być rozwiązane, że faktycznie to nie jest tak, że podchodzimy do jakiegoś NPC-ta i on nam mówi: słuchaj, musisz mi przynieść mleko i tam krowa stoi właśnie dokładnie tam w tym miejscu, tylko on po prostu mówi nam: proszę, czy możesz jakoś nam pomóc, a my jako gracze sami musimy dojść do tego, czy faktycznie mamy jakiekolwiek sposobności na to, żeby tą pomoc przynieść. I oczywiście jak to bywa z takimi materiałami, które pokazywane są przez deweloperów, tutaj pokazane jest nam po prostu to, co twórcy chcieli, żebyśmy w ogóle zobaczyli. Powiedziano też, że cała eksploracja ma polegać na tym, że jeżeli instynkt nam podpowiada, że w danym miejscu coś powinno być, coś tutaj się znajduje ciekawego, to najpewniej tak właśnie jest. Sam ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. Jedyne, do czego bym się przyczepił, to wydaje mi się, że duża część fabularnych rzeczy będzie podana właśnie w sposób, którego nie lubię, czyli będzie masa notatek do czytania i była jedna sekwencja właśnie z dotarciem do komputera i na tym komputerze oczywiście była masa plików. Pokazano tylko jeden plik niestety, który okazał się właśnie plikiem do przeczytania. Obstawiam, że większość plików właśnie tak będzie wyglądała i w taki sposób niestety też wydarzenia czy jakieś sekrety, tajemnice będziemy tutaj poznawać. Jeśli o mnie chodzi, to uważam, że to jest bardzo odważna decyzja w taki sposób projektować właśnie prowadzenie questów czy całą eksplorację, nie bazując wszystkiego na znacznikach czy jakimś kompasie czy wytyczonej ścieżce, tylko na tym, żeby gdzieś tam gracz te kropki łączył. Tutaj właśnie, i to widać doskonale w tym materiale, trzeba umieć zachować w tym balans, bo jednocześnie trzeba zrobić to na tyle odpowiednio, żeby gracz nie stanął w miejscu i nigdzie się nie zablokował w jakimś naprawdę ważnym miejscu fabularnym, albo nie miał takiego poczucia, że jest całkowicie zagubiony Nie wie, które zadanie ma zrobić, chciałby trochę poeksplorować, ale nie umie tego zrobić, bo wszystko jest jakieś takie nieintuicyjne, a z drugiej strony to też właśnie nie powinno być zbyt łatwe, nie powinno być zbyt dużo tego typu notatek leżących gdzieś po prostu bardzo na widoku, które nam mówią, gdzie my jasno mamy iść, więc mam nadzieję, że te słowa o tym, że faktycznie jest wiele sekretów, jest wiele tajemnic, które będą wymagały ruszenia tutaj głową, są prawdziwe. Nie mam pojęcia, bo z tego materiału tego nie wynika. Raczej ten materiał pokazywał, że <laughs> jak najbardziej też tutaj będą właśnie takie elementy dość łatwiejsze i przystępniejsze. Tak jak powiedziałem, cieszę się jednak, że deweloperzy mają jakąś swoją wizję i będą próbowali się tego trzymać. Co prawda uważam, że twórcy powinni być potem jak najbardziej z tego rozliczani, z tego co w tym momencie obiecują, bo gra też nie jest tania. Jeżeli chcecie zagrać sobie 1 września tego roku, to trzeba będzie 325 zł zapłacić na Steamie. Jeżeli chcecie zagrać 4 września, czyli 3 dni później, to już jest 230 zł, więc powiedziałbym, że jak najbardziej ocieramy się o segment AAA. I ja uważam, że na przykład łatwiej jest zrobić grę typu Black Myth Wukong, która właśnie jest podobnie cenowo, ale jest raczej dość liniowa, ma dość proste designowe założenia niż tego typu produkcja, jaką jest Hell is Us. A jeśli miałbym w ogóle powiedzieć to, co mnie zaintrygowało najbardziej w tym materiale, to o dziwo nie będzie to w ogóle żaden element związany właśnie z eksploracją, tylko bardziej taki dziwny setting, taki niepokojący. Widać tutaj, nie chcę powiedzieć inspirację, ale mam taki tutaj właśnie vibe trochę Death Stranding, że nie do końca wiadomo, o co w tym wszystkim chodzi. Nawet niektóre ujęcia są tak przedstawione, że faktycznie można by odnieść wrażenie, że to jest jakiś budżetowy Death Stranding, więc ciekaw jestem, czy tutaj design świata, czy cały lore będzie stał na dość ciekawym poziomie. Ale bardzo jestem ciekaw, na pewno będę sobie obserwował i jeżeli będzie jakieś większe zainteresowanie tym tytułem, no to na pewno jakieś materiały jeszcze z mojej strony powstaną. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy myślicie na temat tego ukazanego gameplayu i czy w ogóle czekacie jakoś mocno na tą grę, czy was ona w ogóle nie interesuje. Będę też wdzięczny za informację, czy podoba wam się tego typu materiał, w którym po prostu omawiam jakieś nowe informacje o danym tytule, omawiam jakieś fragmenty gameplayu, omawiam to, co powiedzieli sami twórcy. Zachęcam również do subskrypcji, wsparcia kanału, dołączenia na nasz serwer Discord, jak i obserwacji na Twitterze. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.